Szanowni Państwo, nazywam się Tomasz Uzyński. Dzisiejszego popołudnia przypadł mi zaszczyt prowadzenia naszej przedwyborczej dyskusji. Pierwszy temat naszej rozmowy brzmi: co z naszym miastem, co z naszą gminą? Chciałbym, by Państwo jako potencjalni włodarze przedstawili swoją strategiczną wizję naszej gminy. Krótko mówiąc, plany rozwoju na najbliższych 15 lat. Na czym Państwa zdaniem powinien opierać się rozwój Nowego Dworu Gdańskiego? Jak za 15 lat miałoby wyglądać to miasto? Zaczyna Pani Bartosiak. Pan Tadeusz Studziński.
Szanowni Państwo, Komitet Wyborczy Wyborców Porozumienia Samorządowe idzie do tegorocznych wyborów z szacunkiem dla mieszkańców. Ten szacunek ja miałem, mam i mieć będę. Jeśli chodzi o strategiczne działania gminy na dość długim okresie, na dość długi okres czasu, ale tak trzeba planować, to ja tu się podeprę, jeśli tak mogę powiedzieć, poprzednią wypowiedzią pana kandydata Jacka Michalskiego, że to zostało zapisane w strategii rozwoju gminy, która jest i obowiązuje, podobnie jak część rzeczy jest zapisana w wieloletnim planie rozwoju, wieloletnim planie inwestycyjnym. Więc proszę Państwa, przede wszystkim prowadzenie zrównoważonej polityki rozwoju miasta i obszarów wiejskich to jest element, którego musimy przestrzegać, nad którym musimy pracować. Drugim elementem jest rozwiązanie wreszcie problemu tak zwanej Małej Holandii, czyli obszarów położonych tutaj na terenie w kierunku Gdańska. To jest teren, który jest w zawedywaniu trzech gmin: Stegny, Ostaszewa i Nowego Dworu. Nie dalej jak dzisiaj odbyło się bardzo interesujące spotkanie z Regionalną Izbą Gospodarczą Pomorza i Bałtycką Akademią Innowacji i Energetyki. Wypracowaliśmy wstępne założenia do zagospodarowania tego terenu i jeśli, jak ja to mówię, Bóg da zdrowie i życie i wyborcy pomogą, zrealizujemy i myślę, że ten teren nie będzie leżał tak jak w tej chwili wykorzystywany jest na wydzierżawienie dla rolników. Ochrona środowiska to jest przede wszystkim budowa kanalizacji, dalsze etapy budowy kanalizacji. Kończymy w tym momencie na kanalizacji sięgającej od Kmiecina do Rakowa. Ponad 1200 gospodarstw zostanie skanalizowanych.
Również sprawa budownictwa mieszkaniowego jednorodzinnego. Mamy przygotowane koncepcje na zabudowę tak zwanego ogrodnictwa, na zabudowę przy ulicy Tczewskiej na 3-hektarowej działce między cmentarzem a internatem i wreszcie trzeba się wziąć za koncepcję stworzoną kilkanaście lat temu budowę bulwaru nad Tugą. Jeśli chodzi o sprawy związane z kulturą duchową, więc oczywiście rozwój bazy kulturalno-rekreacyjnej, sportowej zarówno na terenach miasta, jak i na terenie wiejskim. Zakładamy, że miasto Nowy Dwór leży w centrum Żuław. Jest miastem, przez które przejeżdża cały szereg turystów udających się na Mierzeję. Wiemy doskonale, jak...
Panie burmistrzu, powoli czas mija, także dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Pan Lech Zielonka.
Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, bo tych pytań jest trochę, ja nie będę się rozwodził, podam to w skrócie mniej więcej, tak żeby jakie to <clears throat> zmiany trzeba zrobić. Przede wszystkim trzeba promować Żuławy. Żuławy to jest oczko w głowie, leżymy w depresji i każde jedno zagrożenie, które mieliśmy w ubiegłym roku i w tym roku, czy to cofka, czy prawda, powodzie na południu kraju, gdzie całe szczęście, że leżymy praktycznie u ujściu, ta woda się rozchodzi, ona się rozciąga i poziom czym bliżej Żuław jest po prostu na Wiśle coraz niższy. Ale gdybyśmy leżeli na wysokości Płocka, czy dajmy na to Warszawy, też byłoby nas spotkało to. Także trzeba pomyśleć o promocji, żeby nie tylko, prawda, tutaj samorządy myślały, ale również i powiat, marszałek, żeby nasi politycy w Warszawie wyciągnęli wnioski, że czas się zająć Żuławami. Bo jeżeli zaleje Żuławy, zaleje całą gdańską Starówkę, a to nie będą już miliony. To będą wchodziły setki milionów odszkodowań, a my będziemy pływać do łódkach. Przede wszystkim trzeba stworzyć strefę ekonomiczną. Ściągnąć inwestorów, którzy naprawdę będą chcieli coś dla Żuław zrobić. Nie może być tak, jak powtarzam się, że młodzi ludzie uciekają. Ludzie zawiązują firmy, prawda, w innych regionach. Otwierają tartaki w Warmii Mazurach, prawda. Wyjeżdżają do Niemiec, wyjeżdżają do Norwegii, do Anglii, prawda, do innych krajów, prawda, już z Irlandii wrócili, ale do innych krajów wyjeżdżają. Także miejmy tych budowlańców tu na miejscu, niech oni tworzą tą gospodarkę i przede wszystkim firmy budowlane, które w tej chwili robią w innych miastach, powinny u nas budować.
A na to trzeba stworzyć warunki. A żeby warunki były, to ludzie muszą przede wszystkim zarabiać. Jak będą zarabiać, to będą inwestować. Wtedy będzie żył i krawiec, i restauracja, i każdy pójdzie na mecz, każdy sobie, prawda, gdzieś wypije piwko, czy wypije, zje lody, czy pójdzie na ciasto i tak dalej. Ale to muszą mieć ludzie pieniądze. Jeżeli nie będzie pieniędzy, to każdy będzie uciekał i za lat 10 Nowy Dwór będzie wyludniały, prawda, bo każdy będzie mieszkał gdzie indziej. Rozwój sportu. To jest bardzo istotne, bo młodzież musi się na czymś wzorować. Mnie sport wychował. Gram w piłkę od 1968 roku. Jestem prezesem Ludowego Klubu Sportowego Zieloni i nam też się marzy, jako stary działacz, żeby Żuławy grały co najmniej w trzeciej, jak nie w drugiej lidze, a żeby Zieloni grali co najmniej w okręgówce albo czwartej lidze. I daj Boże, żeby tak było. Jeżeli zaufacie mi Państwo i wybierzecie nową radę i gdybym został burmistrzem, obiecuję, że te rzeczy związane ze sportem wszystkie byłyby zrealizowane, co się Żuławom należy. A klimat mamy naprawdę bardzo sprzyjający. Jaki, nie będę mówił, nie uprzedzam faktów. Następna sprawa to jest inwestycja w źródła energii odnawialnej. Też trzeba ściągnąć inwestorów, którzy kręcą się. Są już w Ostaszewie, byli w Marzęcinie, chcą budować biogazownię. A powiem dla porównania, proszę Państwa. U nas w kraju jest 7 biogazowni, a w Niemczech 4000.
Czas powoli mija.
I jeszcze chciałbym tutaj powiedzieć o przede wszystkim to zabezpieczenie przeciwpowodziowe, jak również inwestycje w oświatę.
Panie Lechu, prosimy o wstrzemięźliwość, tak.
Dziękuję bardzo.